Powieść Boginie.
I am listening.
O to z tym rowerem, że...
I am listening.
Trzy
I am listening.
Pozdrawia Was wiatr. Powieść Boginie, tom pierwszy, w formie e-booka i P D F do kupienia. Link znajduje się w opisie. W opisie też znajduje się link do podcastu, gdzie można odsłuchać pierwsze rozdziały tej powieści. Ja właśnie wyszłam z lokalu wyborczego w Niemczech, gdzie zagłosowałam na dwie młode dziewczyny, bo podobnie jak Desmond Tutu uważam, że ten świat powinny przejąć kobiety w spódnicach. O tym też moja powieść. Idę do domu, przebieram się i zabieram Was na dziesięciodniową wycieczkę rowerową, gdzie oprócz klipów z drogi, które mam zamiar nakręcić, chciałabym Was wprowadzić w atmosferę tej powieści. Dzisiaj my ruszamy nad rzekę Łabę. Będziemy przejeżdżać przez miasto Lüneburg i zaczynamy dzień szósty.
A messenger from the truth of who we are, a guide from within, silent whispers from the heart. I listen deep, your breath brings new wind, and I'm ready for the teachings I know you've come to teach. Whoever you are, you're welcome. Come sit here at my table. The night is cold, my door's wide open. Oh, there's room for many more. Tell me all your tales, oh, your wisdom carried from many lands. Whoever you are, you're welcome. Joy and sorrow take you by the hand. Hi, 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 I listen deep to the silence within me. I listen deep to the silence within me.
I listen deep to the silence within me.
Kim są kobiety w spódnicach? E, czy kobiety w spódnicach to są te kobiety w spódnicach, czyli ubrane w spódnice? Pewnie też. Ale czy chodzi o coś więcej? E, co miał na myśli Desmond Tutu, mówiąc, że ten świat powinny przejąć kobiety w spódnicach? Dwie historie chcę Wam opowiedzieć. Pierwsza związana jest z naszą historią kobiet. My tak naprawdę dopiero od stu lat mamy prawo do głosowania, mamy prawo do tego, żeby pracować, mamy prawo do tego, żeby bez zgody męża podróżować i mamy prawo do własnych dzieci. Że kobiety w, tamtych, w tamtym okresie musiały sięgnąć po, po swoje prawa, podstawowe, fundamentalne prawa. I e, zdobywając te prawa, e, musiały pokazać, i to było jedyne wyjście, musiały pokazać, że potrafią zrobić to samo, co mężczyźni. Czyli zakasać rękawy, ubrać spodnie i wyjść e, i robić dokładnie to, co mężczyźni robią. E, I to jest świat, który od stu lat e, przyjmujemy za pewnik, że to jest jedyne, co jest możliwe, że te struktury są nadal patriarchalne. I podejrzewam, że Desmond Tutu, podobnie jak ja, ma na myśli, żeby kobiety odnalazły swoją wewnętrzną naturę kobiecą, odnalazły w ogóle te, czym w ogóle jest kobiecość i kobieca natura i jakie mogłyby w takim razie na podstawie tego, co odnajdą w sobie i co w sobie mają, jakie stworzyć, jakie mogą stworzyć struktury społeczne. Druga historia, która wiąże się z kobietami w spódnicy, jest moją prywatną historią i e, związana jest z, z warsztatem tantry, który, w którym wzięłam udział. Warsztat tantry odbył się u Estery Saraswati. Bardzo polecam i link do jej warsztatów w opisie poniżej. U Estery wiele lat temu zrobiliśmy takie ćwiczenie, gdzie rozdzieliliśmy, rozdzieliliśmy, bo byli tam też mężczyźni i kobiety, energię męską na dwie i energię kobiecą na dwie. I to była męska aktywna i pasywna i kobieca aktywna i pasywna. I tak jak jakby można było, to było takie, to było takie ćwiczenie, w którym można było się skontaktować z tymi wewnętrznymi aspektami męskimi i kobiecymi, które każdy z nas posiada.
Ja w męskiej aktywnej i męskiej pasywnej czułam się bardzo dobrze. Bardzo dobrze czułam się w aktywnej kobiecej. Za to, jak doszło do pasywnej energii kobiecej, przeszłam, to było, to ćwiczenie trwało maksymalnie dziesięć minut, a ja myślałam, że ja po prostu umrę. Kiedy miałam doświadczać pasywnego przyjmowania, po prostu nie, nie aktywowania energii, przyjmowania, leżenia, po prostu <laughs> ćwiczenie wyglądało w ten sposób, że miałam leżeć i przyjmować, cokolwiek miało przyjść. I ja przycierpiałam katusze. W dużej mierze kojarzymy tą aktywną stronę kobiecą, taką wabiącą, aktywnie prezentującą się. Za to nie wiem na ile, moim zdaniem bardzo mało przywiązujemy wagę, jak ogromną, ogromną mocą jest też kobieca pasywność, czyli wycofanie do wnętrza, czyli głębokie skupienie się na sobie i przyciąganie rzeczy z, z zewnątrz, nie ruszając się. Okej, za mną zmiana tła, czyli oznacza to, że jest już dzień siódmy i jestem już w innym miejscu. Znajduję się w miejscowości Boizenburg nad rzeką Łabą. Mieszkam w centrum jogi Kundalini i tak naprawdę jest to też centrum, jest to Akademia Sikhizmu i hinduskiej religii, gdzie wczoraj już w ceremonii Kirtan śpiewałam, śpiewałam mantry razem z nimi. I jestem też zaproszona jutro na ceremonię Gurudwara, czyli taki ich główny, główną jakby mszę. Tutaj zostaję przez weekend, przez, czyli siedem, siódmy i ósmy dzień będzie tutaj.
Już, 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 już. Ósma. I ostatnia noc w mieście Boizenburg. Dzień dziewiąty. Zaczynamy od pociągu.
Катсуаниго исераа. Илаанни аахи има ингилерпо уяқ ивартуалуарлугу нулиани.
Słuchajcie, dojechałam do miasta Schwerin. Miasto, które otoczone jest kilkoma jeziorami. Jest trochę głośno. I idę w miasto.
Drum that sings the song of creation, of life in my bones.
Dziesięć przykazań. Pierwsze. Bóg jest miłością uniwersalną, dostępną porówno dla każdej istoty na tej planecie. Drugie. Nie ma Boga innego niż samo życie. Kontakt z Nim jest bezpośrednim, indywidualnym doświadczeniem. Pomiędzy Bogiem a człowiekiem nie ma pośredników. Trzecie. Rzeczywistość jest bezpośrednim odbiciem mojego wnętrza. To ja kreuję świat wokół mnie i jestem za to w pełni odpowiedzialna. Prawda jest we mnie, nie szukam jej gdzie indziej. Czwarte. Rozpoznaję swoje potrzeby i znam siebie. Dążę w życiu do tego, by wiedzieć, kim jestem. Jestem autentyczna i pomagam innym uwolnić swój potencjał. Piąte. Moje ciało należy do mnie. Dbam o moje ciało, by służyło jak najlepiej w mojej misji życiowej. Szóste. Szacunek do innych ludzi, zwierząt i natury jest bezpośrednim doświadczeniem. Dążę do tego, by szacunek był moją naturalną potrzebą, nie wyuczonym mechanizmem. Siódme. Życie toczy się tu i teraz. Życie to nie wychowanie. Szanuję ścieżkę każdego człowieka. Wychowuję dzieci tak, by szanowały siebie i innych, nie oceniały. Dla każdego jest miejsce na tej planecie. Ósme. Słucham samej siebie. Przyjmuję wskazówki z własnego wnętrza, a nie jestem sługą tego, co jest na zewnątrz. Dziewiąte. Prowadzi mnie miłość, a miłość jest modlitwą. Dziesiąte. Umieram w każdej chwili, dzięki czemu będę mogła być nowa w każdej z tych chwil. Żyję w pełni, obudzona.
Let go and surrender. I am of the earth and my life is yours. We call with the drum.
Okej, dojechałam. Znajduję się w gospodarstwie ekologicznym Hof Medewege, które funkcjonuje na podstawie konceptu Demeter. Demeter to są produkty, które można kupić też w Polsce, niemieckie, organiczne, ekologiczne, ale one są jeszcze bardziej obostrzone, jeśli chodzi o zasady ekologiczne. I chodzi tu o to, że tu jest bardzo dużo, zwraca się uwagę na to, w jakim stanie jest ziemia. Tutaj się więcej ziemi daje niż zabiera. Jest taka zasada. I zasada jest też taka, <clears throat> że tu nie chodzi tylko i wyłącznie o samą produkcję, ale też o samopoczucie i dobro, dobrobyt też pracowników i ludzi, którzy mieszkają w tym miejscu, czyli to jest taki rodzaj wspólnoty. Tutaj jestem w takim bardzo dużym gospodarstwie, Demeter, ponad sto chyba trzydzieści osób tutaj mieszka, ponad trzysta pracuje. A oprócz tego oni zbudowali tutaj jeszcze miejsca dla odpoczynku, takie tak zwane Ferienwohnungen, czyli miejsca, w których można spędzić wakacje. No i przyjechałam, za plecami mam z dwieście trzysta kur, z przodu mam z dwieście trzysta dzieci. E, tu jestem, tak, tu zaczynamy kolejne trzy dni.
We call with the drum. Ay, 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 oh, we call to the heart.
Jest taki psycholog w Niemczech, którego nazwiska niestety nie pamiętam, który powiedział, że mężczyzna potrzebuje kobiety, a kobieta potrzebuje drugiej kobiety. Zaczęłam mówić o tym, o tych, o tych zmianach struktury społecznej, czyli jak budować świat, który byłby oparty na wartościach kobiecych. I myślę, że zadanie kobiet na ten moment, na tym, na tym świecie, to jest odbudowanie swojej własnej wewnętrznej struktury, struktury psychicznej, takiej emocjonalnej i duchowej, ale też zbudowanie tej struktury właśnie w przestrzeni ja i inna kobieta.
Calling, we're calling, we're calling, we're calling, we're calling. Ay, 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 oh. Calling.
Tu chciałabym... No jak? Jak to się nazywa? No dobrze, to <laughs> tu powiem o relacji kobiet, które nazywam, nazywa się Unią Kobiecą i relacji kobiet, która nazywa się siostrzeństwo.
Unia Kobiet to są kobiety, które zbierają się w kręgu, zbierają się w grupie po to, żeby w pewnym stopniu kultywować swoją ofiarę. Określają swoją moc, ale w ten sposób zaniżają też moc mężczyzn często. I tak naprawdę nie są to relacje głębokie. Dużo jest tam ukrytych emocji. Często konflikty nie są w ogóle rozwiązywane. Jeżeli się pojawiają, to albo to trzaska i już nie wraca, albo po prostu unika się konfliktów. To nie jest żadna podstawa do tworzenia zdrowego społeczeństwa. Siostrzeństwo polega na czymś innym. Siostrzeństwo to są kobiety, które siadają w kręgu, które przyznają się do swojego bólu, które pokazują swoje słabości, które starają się rozwiązywać konflikty, które głębiej wchodzą w relacje i są, to są kobiety często, które po prostu są dojrzalsze. Anija Miłuńska, która w bardzo ciekawy sposób porusza temat społeczeństwa, społeczeństwa pokojowego na podstawie pracy archeolożki Marii Butas. Anija robi warsztaty, ma mnóstwo wykładów i jest osobą taką bardzo aktywną, więc chciałabym tutaj też polecić Ani pracę i link oczywiście znajduje się w opisie. Anija Miłuńska tworzy kręgi też kobiece i twierdzi, że tak naprawdę siostrzeństwo jest do odzyskania dopiero w trzecim pokoleniu. Czyli dopiero jeżeli trzecie pokolenie pozna, jeżeli będzie po prostu do siostrzeństwa też potrzebna jest hierarchia, może nie hierarchia, tylko pokoleniowość, czyli dzieci powinny mieć, dziewczynki powinny mieć wsparcie u matek i babek. Dzień dziesiąty. Wiatr.
Są wiatry dzieciństwa, wieku dojrzałego i takie, które wieją dla starszyzny.
Dzieciństwa, wieku dojrzałego i takie, które wieją dla starszyzny. Są wiatry od czapek, które zwiewają z głów.
Są wiatry, które zwiewają czapki z głów.
Są takie, które podburzają spódnicę młodej dziewczyny, gdy ktoś patrzy.
Są takie, które podburzają spódnicę młodej dziewczyny, gdy ktoś patrzy.
Są wiatry krzywek Polne i kominowe z dźwiękiem i dopasowane do
Są wiatry krzywe, polne i podłużne uliczne, kominowe z dźwiękiem i dopasowane do indywidualnego ucha.
Są wiatry przynoszące zmiany i są takie, zostać.
Są wiatry przynoszące zmiany i są takie, które mówią, by zostać.
Są takie, które pieszczą skórę, są też takie, które zabierają oddech.
Są takie, które pieszczą skórę, są też takie, które zapierają oddech. Są wiatry, dla których stoi się godzinami bez ruchu, są takie, od których się ucieka.
Są wiatry, dla których stoi się godzinami bez ruchu, są takie, od których się ucieka.
Są wiatry przynoszące pył i zagładę, są wiatry, które przynoszą lekkość i nadzieję.
Są wiatry przynoszące pył i zagładę, są wiatry, które przynoszą lekkość i nadzieję.
Są wiatry namiętne i pobudzające, spragnione i nieujarzmione, całe i przepołowione, zmęczone i rześkie.
Są wiatry namiętne i pobudzające, spragnione i nieujarzmione, całe i przepołowione, zmęczone i rześkie.
Jako prezydentka Portugalii rozpoznawała je wszystkie.
Jako prezydentka Portugalii rozpoznawała je wszystkie. Jej kraj na krawędzi Europy, oberwany w stronę oceanu, w którego podmuchach się wychowała, to kraina wiatru.
I invite you in, traveler from afar. You come bearing stories, a lantern in the dark. I greet you here, I welcome what you bring. Though it may be hard to listen to, I know you'll bring a change in me.
Nie mam jeszcze drona. Trzeba sobie jakoś radzić. Moja powieść jest o tym, że kobiety przejmują świat. Zapełniają parlamenty, przejmują kontrolę na całym świecie. Ale jest jeden problem. Nie są gotowe na te zmiany. Nie mają na tyle siły, nie mają na tyle otwartego serca. Brakuje im mocy, która płynie z Matki Ziemi. A Matka Ziemia sama w sobie też ma zablokowane czakramy, zablokowane nozdrza, zablokowane, e, zablokowane serce. Z tego powodu dwóch młodych ludzi, mój młody Johan i młoda Lucien, jeżdżą w pięć różnych miejsc świata i odblokowują tą energię po to, żeby Matka Ziemia mogła oddychać i pomogła kobietom w przejęciu tego świata. I jeszcze jedno. Okazało się, że moja dziesięciodniowa podróż rowerem ma jednak jedenaście dni, <laughs> czego nie zauważyłam. I z tego powodu kręcimy dalej. Zostańcie.
Silence, los voces que hablan en el silencio. I remember timeless fires, hey oh, hey oh, hey oh. I will follow silent voices, hey oh, hey oh, oh. Wisdom keepers whisper guidance, hey oh, hey oh, hey oh. Ancient songs stir my memory, hey oh, hey oh, oh. Yo recuerdo.
Los seres que viven en el cielo, la memoria de las plantas, las
Dzień jedenasty już z innego miejsca i w innym czasie. W Hofmedewege poznałam wspaniałe kobiety i nie było czasu na filmowanie.
canciones de mis ancestros que cantan en el viento.
Słuchajcie, nie ma na świecie kobiety, która mówi tak pięknie o kobiecości jak Marek Taran. Jeśli jeszcze nie znacie Marka Tarana i interesujecie się tematem kobiecości, to koniecznie zajrzyjcie do niego na stronę. Oczywiście link na dole w opisie. Marek Taran twierdzi, że ośrodki mądrości kobiecej znajdują się w trzech punktach. W łonie, w sercu i w gardle.
En el viento.
W czasach patriarchatu wszystkie te trzy punkty zostały straumatyzowane. Na nasze łono położono zakazy, poraniono serca i zamknięto gardła. A ja jestem jedną z tych bardzo wielu kobiet już na całym świecie, które sięgnęły po ten temat głębiej, temat kobiecości, czym to tak naprawdę jest i e, dotknęły tych straumatyzowanych miejsc. To jest jeden z powodów, dlaczego na warsztacie tantry e, czułam te katusze, ponieważ te wszystkie traumy zaczęły się wtedy otwierać. E, I ból sprzed wielu, wielu pokoleń. Koniec. Ta podróż dobiegła końca. Słuchajcie, ja znajduję się w ogrodzie bogini, bo wpadłam na nowy pomysł, na nową podróż i na nowego vloga. Także subskrybujcie, lajkujcie, bo będzie mnie więcej. Komentujcie pozytywnie i niepozytywnie, choć ostrzegam, że i tak będę to robić. No i do zobaczenia.
We are spirit. We've always been.